Znajdujemy się w Grabownie Wielkim. Firma pracuje w branży stolarskiej. Produkujemy stelaże do mebli tapicerowanych, ale do mebli z górnej półki. W tej chwili produkujemy głównie stelaże. Kiedyś jeszcze zajmowaliśmy się produkcją mebli tapicerowanych, ale to już jest nieaktualne. Firma powstała, nawet się dzisiaj zastanawiałem, 30 lat temu. Mój teść był stolarzem i wielu rzeczy się nauczyłem od niego, jeżeli chodzi o stolarstwo. Głównym procesem produkcji jest montaż, bo wszystkie wycięte elementy ze sklejki, z drewna, z płyty wiórowej, z płyty pilśniowej, z kartonu trzeba umiejętnie połączyć, żeby uzyskać efekt. Do tego pełnego efektu potrzeba jeszcze troszkę sprężyn, czyli stali i uchwytów plastikowych, które łączą te wszystkie elementy. No najbardziej skomplikowany proces to mimo wszystko proces cięcia elementów z drewna i ze sklejki i z płyty wiórowej. Główna przyczyna montażu instalacji to brak odpowiedniej ilości energii potrzebnej do produkcji tych stelaży nowego typu. I dlatego wpadliśmy na pomysł, że założymy fotowoltaikę, żeby uzupełnić brakujący prąd, bo nie mogliśmy pracować w pełnym wymiarze czasu, ponieważ nie było energii na to. Wiedzieliśmy, że jest fotowoltaika, a Marcel rozjaśnił wszystko do końca i nie żałuję decyzji właśnie, że zaczęliśmy współpracę ze Strefą Energii. Ta elektrownia w tej chwili pracuje około 3 lat. Na chwilę obecną pozwala nam zaoszczędzić przy wykorzystaniu pełnego procesu technologicznego około 35 do 40 tysięcy złotych rocznie. Warto było zainwestować, bo zwrot tej inwestycji to będzie około 6-7 lat maksymalnie, bo to też zależy od tego, jak świeci. Powiem tak, sprawdzaliśmy jedna, dwie, trzy firmy, ale mówię, jak przyjechała tutaj Strefa Energii i po rozmowie z przedstawicielem strefy była jednoznaczna decyzja, że będziemy współpracować ze Strefą Energii. Firma jest dostępna. Doradca, powiedzmy, jak ma jakąś chwilę czasu, a przejeżdża przez okolice, zawsze wstąpi.
Ja też mówię o tym, że ma taki obowiązek, żeby wstąpić i wypić kawę. I jak już jesteśmy tutaj, to muszę powiedzieć, że Strefa Energii gwarantuje serwis na instalację, którą mamy i może i nawet w tym roku żeśmy zamówili sobie ten serwis jako takie badanie kontrolne po 3 latach, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda i co się z tym dzieje. Ja oceniam to z punktu biznesowego. Tak jest, tak być powinno i dobrze, że tak jest. Bo tyle mamy miejsca na dachu, dokładamy 10 kilowatów i ze strefy energii.